Na razie sobie zostawimy, je po pierwsze mieli wszystkie na widoku, a potem będziemy je jakoś segregować działami. To są wodne te zdjęcia, są wodne.
Wszystko.
No to dobrze. Mamy tu tyle szczęścia, że po prostu skoczyli. Koniec. Proszę odejść.
No, panowie.
No, tak?
Dawaj, dawaj.
Dobrze. Gotowe. Jeszcze to trzeba przysłowić. O tu.
Człowieka na bramce.
No Jarek, ty tu...
Dawaj ten, no to...
Dobra, ale to Jarek kasuj. Możemy wpuszczać. Bo tu... Proszę bardzo. Wstęp płatny złotówkę. Proszę. Na cele naukowe przeznaczamy. Żeby docenić sztukę, trzeba za nią... <laughs> Proszę, zapraszamy. Plakat prehistoryczny, 77 rok. Musicie sami się oprowadzić. Tu macie zbiory od 77 do końca 80. może. Opisane. Ktoś jest jeszcze?
Idą następni.
Ma. Kto idzie? Kto? Profesor? Profesor wchodzi za darmo. My? Nie, my jesteśmy organizatorami. <laughs> My nie, wiesz. My jesteśmy organizatorami i kuratorami jednocześnie.
O, ja symbolicznie.
Symbolicznie możesz, po co ja to nakręcę? Symbolicznie. Ile? <laughs> Otwarte. <laughs> Max, ale to trzeba, wiesz. No. Musisz, ubot, masz złotówkę na cele naukowe? <laughs> Proszę bardzo. Patrz, Max. Nie ma zniżki. <laughs>
Ja myślę, że ich odstrasza cena.
Cena jest... Nie to nie. <laughs> O. I jak?
Daj popatrzeć.
Na boisko zbieramy. Proszę. I tak taniej niż bułki w barze, słuchajcie. Bułka w barze droższa jest, no. A kto zobaczy historię tej szkoły? Tylko u nas.
Za nas dwójkę.
Dobrze, dziękujemy. Żanka przychodzi i płaci za... A pan Maciek? Pan Maciek nie zapłacił.
Filmujemy pana Maćka, filmujemy Maćka.
Ja go będę pamiętał, ja go mam nakręcone, że nie zapłacił.
Zrób stop klatkę na Maćka.
Jesteśmy najtańsi w okolicy.
Ojej, aż tyle nie trzeba.
No, nie musi być 2 złote.
Czy co, ja chyba sobie rozmienię, bo 5 razy ja
To wrzuć 5, możesz przyjść jeszcze jutro i pojutrze.
Co robi? Aha.
Nie. O tym to opowiadałem naszym studentom.
No, ale teraz widzisz, my zrobiliśmy, odgrzebaliśmy archiwa. To może podzielisz się do kamery.
Nie, niedzielę chcę.
Przepraszam, jak...
To są najstarsze, jakie tu w ogóle zostały chyba w tej szkole.
Niekoniecznie najlepsze.
Bilet wstępu, złotóweczkę. Max, ty się nie chowaj. Niestety my jesteśmy tańsi niż kanapki w barze, więc uważam, że za sztukę trzeba płacić. Gdyby...
Za jedną sztukę?
Ile? Max, trzeba rozmienić. O, co to jest?
Trzeba wydać.
Ale jest taka piękna, takie nowe 2 złote.
Dobrze, może być.
Jejku.
Dobrze.
To ja chyba w ogóle wejdę za darmo, że pokazałam.
Za pokazanie? To ja jeszcze nakręcę.
Pokazanie, jest to, no, tak,
To kręć, kręć, zbliżenie, zbliżenie
No.
jubileuszowe
pani.
Ale to już nie możesz tego wydać na nic.
wydanie.
Musisz to zatrzymać.
No właśnie nie powinna.
No dobrze, to zresztą, że zrobiłaś nam przyjemność taką jubileuszowe. 15 zł tylko.
Robi wrażenie.
Robi. Tu proszę już, no, już widzę interesy. Łączymy się z bookmacherem. Co kupujesz, Maciek?
O, owszem. <laughs> Chciałem kupić aeropol.
Dobrze. Jest w porządku.
Bardzo mi się podoba. Jestem za techniką.
Ile to miało być?
2 złote.
2 złote. Dobrze. Ręczna robota. Ręczna robota. Cyfra 72 jest najdroższa. <laughs> Max, zetrzesz farbę. Słucham, wernisaż, a włączony z wejściem płatnym za złotówkę. <laughs>
Zaraz będzie win.
Ale mam nadzieję, że to pójdzie na schronisko dla zwierząt, a nie na prywatne.
Tak. Czyli dla nas. <laughs> No widzisz, ale jest cały zestaw ten. Za 15 zł to wszystko.
I jak?
No, 15 zł to przesadził pan. <laughs>
Możemy za 12, ale już bardziej nie.
No, 12 też jeszcze tam.
Ta jest bardzo droga, za 5 zł, bo to bardzo stara praca.
Polskie Koleje Państwowe. My się tutaj też deklarujemy do
Gdzie?
Za 3 zł,
jednej pracy.
Za 3 zł te trzy prace.
dobrze.
Czy można się zdeklarować?
Która?
Porywacz samochodów, to znaczy dzieci.
Foton.
Czarny foton.
Za ile to było?
Kupujemy. 5 zł.
Za 5 zł, dobrze. Już jest sprzedane. Foton sprzedany. Chcesz za 3 zł? Dobrze, sprzedany za kowbojski za 3 zł. Jutro proszę się zgłaszać po odbiór.
Ale Jacek, pamiętaj, te zdjęcia, te trzy tutaj, ja płacę za dwa.
Może. Tak. On ja to już. On kupił to.
Ja kupiłem te zdjęcia, dokumentację.
Oczywiście tak.
Za 3 zł.
A co Jacek kupił?
Słuchaj, możemy
Satysfakcja.
Ja sprzedaję.
sprzedać mecz bokserski. Za ile?
A mecz bokserski jest, ja w ogóle się dziwię, że nikt nie kupuje.
Mamy chętnego.
Kto jest?
Proszę bardzo, tutaj. Pan.
On uroczy, barokowy.
A, czekaj.
A, 12,5 żubra za 2 złote. To jest prawie wszystko sprzedane.
Słuchaj, ja takiego sukcesu nie pamiętam w żadnej galerii.
Czy żubry poszły?
Żubry nie. Poszły? Kto kupił żubry? Nie, żubry nie. Ten cały zestaw prób jest do kupienia za 10 zł. Takie kolorowe, ładne.
Mecz piłkarski kupiłem do kuchni.
Dobrze, dobrze, do kuchni.
Outsider ten jest. Bardzo mi się podoba. Czemu on wisi do góry nogami?
Bo jakoś tak nam wyszło. Dobrze, dobrze. Za 3 złote.
Świat dziecka sprzedany.
Dobrze. Kupione słońce. Dobrze. Dział PK.
O, najdroższa praca.
Za 5 złotych najstarsze.
Najstarsza.
Dziękujemy bardzo.
Tak, właśnie zdecydowałem się wziąć za 5 zł.
Za 5 złotych stał się pan na... A to pasuje do ciebie, Szczepan, plakat optymistyczny jak najbardziej.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Jutro, można jutro zapłacić.
Ale to dzisiaj nie wejdę.
Dobrze.
Na chwilę telewizji.
Za 2 złote.
Tak.
Dobrze. Jutro między 11 a 1. Dobrze. Te 50. Dobrze.
Sprzedane? Sprzedane.
Sprzedane. Gratulujemy.
5 złotych.
Za 6.
Za 5 bierzesz, Max?
6 złotych.
No za 6. Za 6 zł.
Za 6. Dobrze.
Biorę za 6 zł.
Bo jest 5 złotych, jest 5 złotych.
Zobacz, ile nam wyszło.
7.
Morze, woda. Nie działa na ciebie to? Ile mamy?
Działa, działa.
30. To musisz... To wiesz, co masz robić, Max?
Obniżkę.
Max, kubeczki z dołu, wiesz.
Wino czy piwo?
Mecz bokserski ze względu na unikatowe, barokowe ornamenty, a także z tego względu, że mam wspaniałą złotą ramę, która wisi nad moim łóżkiem w sypialni i myślę, że teraz będzie idealnie wypełniona.
Ten zakup mnie odmieniał. Odmieniała? A co to A?
Bo to jest forma żeńska.
Odmieniła? Ten zakup mnie odmieniła.
Muszę coś powiedzieć.
Tak, no to musisz czytać.
Nie wiem, co się ze mną dzieje.
Jestem taki, a taka, szczęśliwy, a.
No.
Co za odjazd.
Dobrze. I dlaczego?
Malczewski.
Piękne.
Piękne, po prostu piękne. Nie mam nic więcej do powiedzenia.
Ludzie.
No właśnie.
Laser.
Ty to wziąłeś? Tego nie widziałem.
Słuchaj, wiesz, jak to fajnie będzie wyglądało w takim postapokaliptycznym schronie atomowym pod Gdańskiem, gdzie mamy teraz siedzibę klubu.
No.
Słuchaj, będzie ekstra.
Już?
No już.
No, ujęła mnie strasznie kolorystyka tego plakatu. Niesamowite połączenie ciepłych kolorów ze srebrnym, no i po prostu, no, jak go zauważyłem, wiedziałem, że musi być mój.
Dobrze.
Mam taki zamęt w głowie, wywołany wizualnym kontaktem z moimi pracami. Pomyślałam, że jeżeli goście, którzy do mnie do domu będą przychodzić, będą się nieroztropnie zachowywać, będą przydzielani do pokoju wirtualnych przemian. Te oto plakaty będą wisiały na ścianie, a naprzeciwko będzie małe krzesełko, na którym będą mieli szansę kontaktować.
Super.
Szukamy samochodu. Szukamy samochodu.
A dlaczego foton?
Dlaczego foton?
Dlaczego foton?
To jest taki fantom trochę. Taki nie wiadomo co. W momencie, kiedy zaczniemy porywać dzieci.
Jeszcze to powiedz.
O nie, nie.
Ale to będę podniecony, jak porwię dziecko takim fotonem. Będę miał dreszcze. Będę miał dreszcze. Będziemy mieć
Tak, tak.
Tutaj zakupiłam 12,5 żubra, bo zmotywowała mnie jak najbardziej cena. Oczywiście, no i tutaj
No.
nie wiem, co się ze mną dzieje. Jestem taka szczęśliwa. <laughs> Co za odjazd.
Pistolet.
To nie jest pistolet, to jest wybuchająca butelka.
Tak.
Tak.
Jestem podniecona, mam dreszcze.
Że determinacja moja doprowadziła do tego, żeby najpierw przeczytać ten tekst. Praktycznie umiem go na pamięć i no, wzruszył mnie. Trzeba zrobić aukcję krzeseł i parkietu.
Gdzie Szczepan? Tu.
Jestem, jeszcze raz mówię, jeszcze jestem ciągle zadowolona.
Natchnęła.
Ja bardzo lubię konie. Piękne są. A ten ma nawet konwencję jednorożca. To jeszcze bardziej lubię. Ten zakup mnie odmieniła.
Spośród reszty. To wszystko.
I jeszcze tutaj. Tak.
Tutaj. Mam taki szum w głowie.
Wdała mi się bliska memu sercu. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Jestem taki szczęśliwy. Co za odjazd.
Ten zakup mnie odmienił.
Konfrontacje zostały. O, to jest ładny plakat.
Dobra, to bierzemy.
To można przejść. To są autentyki, także tutaj nie ma oszustwa. To są autentyczne plakaty z lat 70. O, tak. Nie ma autora, czyli to jest dla was całkowicie anonimowe.
Starczy.
No proszę się przedstawiać. N, teraz S powrotem. Ale to E mamy już. To nie mamy. O, zmontujemy to tym. Dobrze.
Już.
Chodziło.